Architektura programu eEwidencje. Podmioty zobowiązane do prowadzenia ewidencji akcyzowych już wkrótce będą musiały ją prowadzić w formie elektronicznej. Aktualnie prowadzenie ewidencji w formie elektronicznej jest dobrowolne. Program Hogart eEwidencje pozwala na prowadzenie elektronicznej ewidencji zgodnie z ustanowionym w tym zakresie prawem. Ponadto po uruchomieniu dostępu do krajowego systemu CEWA, Centralnej Ewidencji Wyrobów Akcyzowych, udostępniona zostanie możliwość eksportu deklaracji z poziomu programu do tego systemu. Dokładny zakres wspieranych przez program ewidencji dokumentacji protokołów został przedstawiony w pierwszym filmie tego szkolenia. Aplikacja Hogart eEwidencje posiada własną bazę danych umieszczoną na serwerze M S S Q L. W celu ułatwienia omawiania architektury programu, wszelkie gromadzone dane ewidencji, dokumentacji, protokołów będziemy nazywać dalej dokumentami. Dokumenty mogą być prowadzone ręcznie poprzez wypełnianie dedykowanych dla danego dokumentu formularzy czy tabel. Istnieje także możliwość importowania dokumentów zarówno z bazy danych firmy, jak i innych źródeł, takich jak pliki programu Excel, pliki C S V. Pliki Excel mogą być wykonywane według dostarczonego przez firmę Hogart szablonu, ale także można dostosować ten szablon do indywidualnych potrzeb klienta. W celu ułatwienia pracy nad dokumentami w aplikacji Hogart eEwidencje podzielono proces przetwarzania dokumentów na trzy etapy: robocze, bieżące i archiwum. Po wpisaniu ręcznym lub zaimportowaniu dokumentu znajduje się on w bazie robocze. W tej bazie możemy dowolnie edytować, zmieniać, a nawet wykasowywać dokument. Na tym etapie jeszcze nie działają mechanizmy narzucone przez przepisy prawa. Po zaakceptowaniu dokumentu trafia on z bazy robocze do bazy bieżące. Od tego momentu dalsze przetwarzanie dokumentu jest objęte restrykcjami prawnymi. Wpis zostaje uzupełniony o serię identyfikujących go jednoznacznie numerów oraz oznaczony datą, czasem wykonania oraz identyfikatorem osoby dokonującej wpisu. Nie możemy go już wykasować, a wszelkie zmiany można wprowadzać jedynie poprzez korekty, które będą odnotowane w bazie danych.
Wpisy w bazie bieżące mogą być grupowane względem daty w okresach dziennym, miesięcznym, kwartalnym lub rocznym, z możliwością zapisu bilansów otwarcia i zamknięcia dla tych okresów. W czasie zamykania okresu dokumenty są przenoszone z bazy bieżące do bazy archiwum. Dalsze przetwarzanie tych dokumentów przebiega zgodnie z przepisami prawa. Nie możemy tu dokumentów usuwać ani zmieniać, a wprowadzone korekty zapisywane są w bazie danych wraz z informacją o dacie i autorze zmian. Program Hogart eEwidencje możemy zintegrować z programem Hogart eOpłaty Akcyzowe. Odpowiednie dokumenty z programu Hogart eEwidencje zostaną pobrane przez oprogramowanie Hogart eOpłaty Akcyzowe. Program Hogart eOpłaty Akcyzowe automatycznie przetworzy dokumenty na elektroniczne deklaracje A K C cztery wraz z załącznikami od A K C cztery A do A K C cztery N i po zatwierdzeniu przez użytkownika prześle drogą elektroniczną do urzędu. Podsumowując, program Hogart eEwidencje kompleksowo zarządza dokumentami ewidencji i innymi dokumentami wyrobów akcyzowych i znaków akcyzy. Pozwala na łatwe gromadzenie ich zgodnie z przepisami prawa. Ułatwia składanie elektronicznych deklaracji akcyzowych oraz w przyszłości pozwoli na przesłanie danych do Centralnej Ewidencji Wyrobów Akcyzowych. Zaletą programu jest prosta obsługa i czytelność etapów przetwarzania dokumentów.